Przez Gdański Festiwal Chórów oraz Miasto Wrocław poproszony zostałeś o zrealizowanie tego projektu, który dzisiaj jest przedstawiany. Czy od razu się zdecydowałeś, czy też potrzebowałeś chwili na zastanowienie? Jak to było?
No było chyba najgorzej, jak mogło być, bo najpierw oczywiście się nie zgodziłem, dlatego że tysiąc rzeczy różnych się działo, plus oczywiście rok chopinowski, więc miałem świadomość, że będzie mega mocno młócony Chopin. Nie pomyliłem się w tym temacie, ale zwlekałem, zwlekałem, postulat został ponowiony. No i w pewnym momencie tak trochę się złamałem, bo w sumie stwierdziłem, że miałem takie rozmyślania na temat tego, że <laughs> pokażmy to, to znakomite jest ta scena. Ta siła, jak próbują w ogóle, jak w filmie grozy jakimś trzecioklasowym, takim klasy Z, tak, ciarki miałeś, nie?
Aż nawet ciarki pojawiły się, ewidentnie.
No nie, no takie efekty, wiesz, te,
Nie.
Ciągnie może. Wyciągnąć, może ja.
Może... A, nie.
Nie możemy otworzyć, nie mamy jak! Nie mamy jak! Ale w każdym razie pomyślałem sobie, że w sumie jak chcą i jeszcze jest jakiś budżet na to dają, żeby samplować, <laughs> to znakomicie, bo jego zupełnie nie było żadnego sugerowania mi tego, jak mam to zrobić, więc absolutną wolność zawsze mnie kusi. A poza tym Chopin jest takim twórcą, który długo dosyć funkcjonował gdzieś dookoła w mojej rodzinie, ale jakby nigdy nie kumałem za bardzo tej muzyki. Ona była dla mnie za trudna, po prostu nie czułem tego, ale to pewnie też syndrom Mamonia, przez to, że się tego nie zna i nie słyszało wcześniej. Potem się raz usłyszało, drugi i nagle okazuje się, że jest tam również sporo hitów. Ale najbardziej kuszące było właśnie to, żeby w końcu w tym prawie że 30 roku życia niemalże, po takiej drodze już muzycznej, konkretnej, spróbować teraz, po tych 7 latach tworzenia, szukania, zabawy dźwiękiem, jeszcze raz go posłuchać. No i faktycznie wkręciłem się, po prostu zacząłem słuchać sobie tych jego rzeczy. No i tak jak sądziłem, tak jak sądziłem, kiedy się godziłem ostatecznie na to, żeby to zrobić, pomysł z samplami ostatecznie wypalił, bo tak sobie od razu myślałem, że po prostu go posamplować, tam jest na pewno mnóstwo pianin. Tak sobie pomyślałem, że ta muzyka może być zbyt skomplikowana do samplowania, w sensie, że sample dobrze grają, kiedy są proste, a jednak on jest mega wylewnym kolesiem był, a jednak udało się, coś z tego wysamplować. Zresztą zobaczycie dzisiaj, no dość pokręcone formy, ale jest.
W swojej twórczości uzyskałeś już wiele nagród, wiele wyróżnień. Czy jest jakaś, która zajmuje specjalne miejsce w twoim sercu, jest dla ciebie najważniejsza?
No paszport Polsatu na pewno przede wszystkim stoi właściwie za szkłem, taki cały pokój właściwie mam tak, wygospodarowany dlatego.
W ramce nad łóżkiem.
No nie, no wiesz, no trudno klasyfikować nagrody. Oczywiście, że jedne Zmieniły moje życie, inne po prostu zmieniły wygląd mojego pokoju, tylko tak naprawdę. I to jest fakt, ale nie chcę, wiesz, jakby ich wartościować i wiesz, jakby poddawać ich jakiejś konkurencji, bo każda miała swój jakiś miły, miły moment i czemuś służyła i była zawsze docenieniem tego, co robię, więc każda jest dla mnie wielką wartością i na pewno jest to miłe w świecie, w którym ta moja twórczość jednak nie jest powszechnie rozumiana, tylko to są pewne grupy, które potrafią to docenić. A wiem, że jestem raczej odmieńcem i że jestem skazany na tą taką boczną drogę, także to miłe, jeżeli ktoś to docenia.
W swojej nowej płycie Pyky cyky pytyfy, tyfy właśnie tej, nie użyłeś ani jednego instrumentu muzycznego.
Tak.
I czy teraz można cię kojarzyć właśnie z tym stylem, czy będziesz kontynuował tą drogę?
Tak, no taki mam zamiar. Jakby od kwietnia mniej więcej 2011 roku chcemy rozpocząć trasę koncertową, koncertem premierowym prawdopodobnie we Wrocławiu na PPA. I absolutnie no, to jest droga, w którą chcę podążać przez jakiś czas, zobaczymy jak długo, ale na pewno beatbox, głosy będą gdzieś tam mi towarzyszyć, bo już parę lat towarzyszą, natomiast planuję na pewno rozwój, pracę nad tym, bo to jest jak każdy instrument. Nie wiem, na ile moja cierpliwość pozwoli mi się doskonalić w tym lata, bo ja jestem mega niecierpliwy i po prostu skaczę z planety na planetę. Ale taki jest plan, żeby rozbudowywać, żeby stworzyć przede wszystkim taki show audiowizualny, w którym te wszystkie dźwięki z siebie wydobywam, generuję, przetwarzam i z nich buduję cały, że tak powiem, set, show muzyczny. No ale czy to się uda, to też kwiecień pokaże. Teraz 3 miesiące pracy przede mną nad tym, bo czym innym jest płyta, gdzie można powtórzyć bardzo wiele razy coś, czym innym jest koncert, gdzie to po prostu musi zażreć w punkt.
Jasne. I teraz pracujesz nad filmem 3989. Wcześniej stworzyłeś krążek, który uzyskał ogromne uznanie w oczach krytyków. I czy mógłbyś coś powiedzieć o tym filmie? Jak idą prace? Czy idą tak, jak się tego spodziewałeś? Czy są jakieś komplikacje? Czy mógłbyś cokolwiek o tym powiedzieć?
No, jest to zupełnie nowa branża, nowa dziedzina, w której wchodzą w grę zupełnie inne finanse, zupełnie inny system produkcji, dużo więcej ludzi jest to zaangażowanych, dużo poważniejsze firmy, dużo poważniejsze procesy i w ogóle dużo większy taki wachlarz, wiesz, jakiegoś takiego błędu. Jak robisz płytę, no to szybka sytuacja. Wchodzisz, nagrywasz, czujesz, nie czujesz, to zmieniasz, nie podoba ci się, to przekreślasz, jeszcze raz nagrywasz. A film po prostu jest jakąś masakrą. Okazuje się, że tu jest jakaś rozmowy z reżyserem, nieporozumienia, mnóstwo jakichś przede wszystkim ogromnych, wiesz, Takich niedomówień związanych z, no właśnie, no, z drogą Wrocław-Warszawa, czyli po prostu z odległością, która różni mnie od Warszawy. Jestem z boku, totalnie odrzucony od tej produkcji, ona gdzieś tam się toczy w Warszawie i bardzo wiele było takich sytuacji, kiedy kompletnie to po prostu wymknęło się spod mojej kontroli i szło w bardzo niepożądanym dla mnie kierunku, a jednak mam dość konkretną wizję tego, jak to powinno wyglądać. Więc jest to cholernie trudne, jest to teraz takie balansowanie pomiędzy tym, że ja wiem w sumie, czego chcę, jak ten obraz ma wyglądać mniej więcej, ale jednak też cały czas jeszcze poszukuję, odkrywam, potrzebuję ludzi profesjonalnych, którzy się tym zajmą, którzy pomogą mi, bo nie mam doświadczenia w reżyserowaniu półtora godzinnej formy, jaką to ma być formą kinową, pełnometrażową. Więc potwornie trudna sytuacja, potwornie emocjonalna, zjadająca w wiele godzin codziennego życia. Natomiast jedno jest pewne, że jesteśmy z każdym dniem bliżej tego filmu, bo jakby płyta Pykyc bardzo mocno mnie, że tak powiem, zaabsorbowała i też przez to pewne rzeczy się mi wymknęły spod kontroli, a teraz jednak wracam do tego, uświadamiam sobie tym bardziej, że jeżeli ja pewnych rzeczy nie zatroszczę się o nie, to one mogą po prostu nie wyjść. W tym roku doszło już do takiej sytuacji, kiedy stary niemalże się przewróciłem w ogóle od telepawki, kiedy telefon zaczął dzwonić, pykać, cykać, właśnie przypominacze, przypomnienia, SMS-y, a ja już po prostu nie byłem w stanie kompletnie tego ogarnąć. Za dużo rzeczy na siebie wziąłem. Także bardzo, bardzo trudne, destruktywne dla psychiki chwile za mną, tak naprawdę pod koniec tego roku, ale przyszły rok mam nadzieję, że wyprostuję to wszystko z nadzieją w przyszły rok. Muszę wejść. Jakiś 3-miesięczny urlop, taki wiesz, to główny plan na przyszły rok, tak dla mnie.